Cześć, dziś odsłuchałem konferencję Owsiaka dotyczące TVP. Otóż, panie Owsiak, moim zdaniem to Fundacja pana WOŚP to nie jest reprezentacja narodowa i nie powinna być na antenie TVP. I bardzo dobrze dla TVP, brawa za to, że was pogonili, bo przypomnę, że w Polsce jest miliony fundacji, a dlaczego pan ma mieć tutaj jakieś przywileje i za darmo mieć czas antenowy na publicznej telewizji, gdzie ludzie płacą pieniądze za to. Dlaczego nie Fundacja Polsat nie może być na TVP, czy inne fundacje, które są na świecie? Przypomnę panu, że pan łamie prawo, zbiera pan pieniądze na ulicy, co jest prawnie zabronione, wykorzystuje pan dzieci, robi pan z ludzi bambuko, bo jak ktoś chce wpłacić pieniądze na szpital, sam to może zrobić. I żyje pan z tego 29 lat już i nie widać końca. I tak dalej, i tak dalej. Bo może się pan bronić, że ludzie wpłacają dobrowolnie. Okej, dobrowolnie, ale pan robi wstyd po prostu na cały świat. Żadna fundacja, czy Polsat, czy TVN, czy jakaś inna, nie zbiera na ulicy pieniędzy, nie wykorzystuje dzieci. Mają inne metody po prostu zbierania pieniędzy i pozyskiwania ich, a nie czy Caritas. Owszem, zdarza się, że zbierają na ulicy, ale nie jest to po prostu, to są wyjątki. Nie jest to regułą, jest tysiące fundacji i tylko te właśnie się wyróżniają takim sposobem zbierania pieniędzy, a jedynie pana fundacja zbiera na całym świecie i przynosi wstyd Polsce, bo powinniśmy rozliczać za stan szpitali polityków. Oni są od tego, a tak zamiast rozliczać polityków i wymagać od nich lepszej pracy, pan się na tym bogaci i udaje tutaj świętego, że pan pomaga. Nie, to jest rola polityków, po to ludzie płacą podatki, żeby z tych podatków potem politycy kupowali różne sprzęty i za tą pracę się ich powinno rozliczać. A nie pana rolą jest tutaj udawanie, że pan jest lepszy od ministra zdrowia i tak dalej. Także gratulacje dla TVP, jak najbardziej jestem za nimi. A pan jak najdalej, najlepiej jakby pan zaprzestał swojej działalności Albo zmienił przynajmniej sposób, bo dlaczego pan sobie robi występy, występuje w telewizji, a inne fundacje nie mogą. Jest to niesprawiedliwe. I powtarzam, i reklamuje pan to swoim nazwiskiem, a nie tylko pan pracuje w tej fundacji. Dlaczego ja nie znam innego, chociaż jednego innego nazwiska człowieka, który pracuje od początku tej fundacji i pracuje tak samo jak pan? To jest dziwne dla mnie. I tak dalej, i tak dalej. Ja przyrzekłem sobie, że nigdy nie będę pana fundacji wspierał. Wolę dać na inną. I takie jest moje zdanie. Co wy o tym sądzicie? Do usłyszenia. Hej. Możecie się tu wypowiadać. Może będzie kontynuacja najciekawszych wypowiedzi. Odniosę się do nich. Na razie.